Dzień dobry, chciałbym zaprezentować Państwu hit sprzedażowy firmy Campagnola, sekator Stark M. Jest to sekator jeden z lżejszych na rynku polskim, waży niewiele ponad 900 gram. Ma dwa rozstawy cięcia, jeżeli chodzi o cięcie letnie, w sam raz najlepsze rozstawy i cięcie do grubszych gałęzi. Nadmienię, że tnie gałęzie do 3 cm. Wyposażony jest sekator w dwie baterie, która jedna bateria starcza nam na 3 godziny pracy. Wykorzystywany jest tutaj w naszych sadach do cięć jabłoni, grusz, śliw, jak również do borówek, porzeczek i malin. Bardzo poręczny sekator z licznikiem naładowania baterii, z licznikiem cięć oraz, co najważniejsze, z czujnikiem, żeby nie obciąć sobie palca. Sekator ten można nabyć bezpośrednio u nas w firmie lub przez stronę sekatorysadownicze.pl.